Tak, i będziemy wykonywać kolejne zadanie. Rozpędzamy się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Śmiało. Rozpędzamy się. No, ile mamy biegu? No, dokładnie. Tak. Kontrolujemy prędkość. Ma być pięćdziesiąteczka. I na wysokości tych drzew po lewej stronie zatrzymujemy się. Noga z gazu, hamujemy, tak. Pamiętamy, zatrzymanie ma odbywać się jak najbliżej prawej, z obserwacją tego, co się dzieje za nami w lustereczku, tak? I teraz y, pamiętamy o tym, żeby zatrzymanie odbywało się bez kierunkowskazu. Upewnienie, czy nie ma nikogo, bo jesteśmy włączającym do ruchu i ruszamy.